Witam w kolejnym odcinku Need for Speed Most Wanted, czarna lista. Tak, przechodzimy do właściwej gry, czyli mamy do wyboru trzy samochody. Lexusa I S trzysta, Fiata Punto i Chevroleta Cobalta. My weźmiemy Fiata Punto. Tak. I zaczynamy. Hej, to ja, rzuć okiem na mapkę, jedź do garażu, o którym ci wspominałam.
Hey, it's me. Check out your map.
Tam się spotkamy.
Head up to the location I told you about. I'll meet you there.
No okej.
Later.
Okay. Więc jedziemy. Widzimy ten zielony migający domek, musimy do niego dojechać. Wkurzeni, bo parę miesięcy żeśmy przesiedzieli na dołku, w areszcie. Tak, gdzie próbowali nas skazać przez Razora, który dzięki naszemu samochodowi dał radę pokonać przeciwników i wspiąć się na czarną listę. No ale nic. My jednak mamy zamiar się zrewanżować i zostać numerem jeden na tej czarnej liście. Więc zaczynamy.
So you found it all right. What do you think?
W końcu tu trafiłeś. Jak ci się podoba?
You can store your ride here.
Możesz tu trzymać swój wóz, potraktuj to miejsce jako kryjówkę.
Consider it your safe house. You can use it to lie low when the heat gets too high.
Możesz się tu przyczaić, gdy wzrośnie ciśnienie ze strony glin.
If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do.
Jeśli chcesz załatwić Razora i odzyskać swój wóz, czeka cię sporo pracy.
You have to work your way up the blacklist, out everyone on the way.
Musisz awansować na czarnej liście i pokonać każdego po drodze.
As far as they're concerned, you're just looking to get back into the blacklist.
Jeśli o nich chodzi, to dopiero próbujesz wrócić do gry.
Pick the right event, get enough bounties, and you can challenge a ranked racer.
Wybierz odpowiednie zawody, zwiększ swoje notowania, a będziesz mógł rzucić wyzwanie komuś z rankingu, a kiedy załatwisz Razora,
Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool?
pozwolę ci wrócić do gry, zadzwonię, gdy nadejdzie odpowiednia chwila.
I'll let you get back to business.
Na razie!
I'll call you when the time's right. Later.
Hmm. Czarna lista. Numer piętnasty. Sonny. Jego Volkswagen Golf G T I. Ten tutaj to Sonny. Wpakował mnóstwo kasy w swoją brykę. Wygląda na zajeżdżoną, ale nie daj się zwieść. To prawdziwa rakieta. Zrobi wszystko, żeby dorwać nowe części, zanim pojawią się na ulicy. Ha, no ciekawe, ciekawe. Taki pozer. No ale golfika ma fajnego.
A my spróbujemy zdobyć tego Golfa. No i tak, zaczynamy. Mamy imprezy wyścigowe, kamienie milowe, no, notowania i biografię, jak na razie. Więc najpierw zobaczmy nasze kamienie milowe. Kamienie milowe to, aby pomyślnie zakończyć przepychanki. Aby pomyślnie zakończyć tę próbę, musisz uszkodzić radiowozy. Co najmniej dwa. Ucieczkę przed pościgiem poniżej czterech minut i utrzymać się w pościgu powyżej dwóch minut. No, a i tam jeszcze coś z radarem, jakąś prędkość musimy przekroczyć. Więc spróbujmy zrobić najpierw kamienie milowe.
Rockport P D's trying to shut us down. They're everywhere. Now, if you get into pursuit with them, the longer you go.
No więc zaczynamy. Tak. Długie pościgi podnoszą poziom zainteresowania policji i agresję. Więc spróbujmy zrobić wszystko naraz. Czyli najpierw patrz, nie dał się uderzyć, a jest. A jest pierwszy. No, White Sports Car. No ciężko nazwać Fiata Punto sportowym wozem, no ale nic. Na razie mamy tylko jednego gliniarza.
Charlie eight. I've got ground units clearing up and en route.
Czekamy na drugiego. Fajnie by było, jakby się pojawił. Kiedyś się pojawi. Przy okazji możemy troszeczkę pojeździć po mieście. Jak mówiłem na początku, naprawdę policja jest fajna. A, jest, dobra. Przepychanki zaliczone. Czekaj, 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 chodź. Chodź, nie możemy go zgubić.
Copy that, Charlie eight. I'm clearing units right now.
Spoko, ogarnie się. Już jest, jest, jest. Jeszcze dwie minuty musimy wytrzymać. Oj, ale on mocno uszkodzony, więc nie szalejemy. Jeszcze dwadzieścia pięć sekund. Pościg musi być dłuższy niż dwie minuty, tak? O, jest drugi, dobra. No możemy już teraz uciekać. Są dwa. I musimy uciec przed policją w przeciągu czterech. Zaczynamy już po prostu przed nimi uciekać. Te trójkąty to są kryjówki.
Charlie twenty-eight.
Nie, nie. Trójkąty to są miejsca, w których można uszkodzić radiowozy. Tak jak tutaj możemy na przykład zniszczyć to.
Tak.
Copy, Charlie twenty-eight. Detailing units now.
My chcemy im uciec po prostu. Mamy jeszcze półtorej minuty. Czy nam się to uda? Niestety wjechałem na autostradę, a na niej nie będzie tak łatwo. Jeszcze ja trochę pouszkadzałem samochód. Nawrót mi kompletnie nie wyszedł. No nic, została nam jeszcze minuta. Zobaczymy. No jeszcze trzydzieści sekund. Może nam się uda. Jest. Jest, powinno. Tak, mamy ucieczkę. Teraz tu się schowamy. No i udało się.
Members be advised this suspect was last seen southbound through the campus interchange.
Super, kamienie milowe zaliczone.
Quad.
Hmm. Udało nam się. Teraz powrót do kryjówki. Zróbmy jeszcze jeden kamień milowy. Powyżej stu trzydziestu kilometrów na godzinę i później przejdziemy do właściwych wyścigów. Z tym razem nie powinno być problemu. Tak prezentuje się nasza fura. Ale ja tylko tak potrafię jechać, więc przełączam na swój tryb. Co mamy? sto trzydzieści? Jest. Udało się. No. No teraz przejdziemy do właściwego wyścigu. Tak, mamy tor, sprint i eliminację. Czym od eliminacji? Ostatni odpada na okrążeniu. Są trzy kółka, czterech kierowców. Na każdym ostatni odpada.
No. Ciśniemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Fura bez upgrade'ów, podstawowa, nawet turbo nie mamy. Nic. Po prostu mamy Fiata Punto, ksywka wyjec, bo wyje. No i wiertarka. Ale powiem szczerze, lubię ten samochód. Dobrze się prowadzi. Jest w miarę szybki jak na początek. No i ciśniemy. Ładnie, udało się. Zobaczcie już, jaką mamy przewagę. Posłuchajmy wspaniałej muzoli. No i dwieście pocisnęliśmy naszym Fiacikiem. Jest mniej udane, no ale udało się. Mamy trzynaście sekund przewagi. Więc wygramy to. Jeszcze wzrasta nasza przewaga. No i pięknie. Pierwszy wyścig wygrany. Teraz drugi. Weźmiemy te maksymalne, ten sprint. Znowu cztery, trzech przeciwników.
Słaby start, no ale... Aj! Zostałem uderzony. No niedobrze. Ale dobrze, z drugiej strony to dobrze, że na samym początku wyścigu. No jest, co on robi?
Rosewood District, multiple vehicles high rate of speed were just seen northbound past Heritage Heights.
Aj, no nic, policja może się pojawić.
All units in the please respond.
Ale muszę się skupić.
Dispatch, you got any other details on that? My screen's acting up here.
Suspect vehicle is
O, jest, jest radiowóz.
I've got the call on my screen.
Takie oto zderzenie.
Check it out. Okay, we caught up with those racers. Stand by.
No tamten pocisnął do przodu.
Code three, vehicle pursuit.
No i policja się za niego wzięła.
Suspects traveling west, past Hickley Field.
Więc my teraz musimy się skupić na dojechaniu jako pierwszy do mety.
I gotta get some help out here with these racers.
ten four, Sierra nineteen. Units have detailed and are en route.
Tu lekkie przyhamowanie. No i ciśniemy.
Can't keep them inside. I might have lost them. Stand by. I disregard my last. I have a visual.
Tak, mamy przyhamowanie. Niestety na takich zakrętach nasza fura dużo jednak traci. Nie ma mocy, nie ma przyspieszenia. No ale...
Sierra thirteen, request an update on your situation.
Oj. Oj, poślizg niedobrze, ale już końcówka. Chyba wygramy. Tak. No. Więc udało się. A nie, tu musimy uciec. Tu nie ma teraz escape. Teraz trzeba uciec. No ale myślę, że powinno nam się udać.
That's a negative, Sierra thirteen. Supervisor requests you hold off till he gets there.
Tu nam się powinno udać. Jest. No i super. No i teraz trzeci wyścig.
Trzeci wyścig i później zabawa z Sonny. Więc ciśniemy. Oczywiście za wyścigi dostajemy jakieś tam pieniądze. W ogóle. Później zresztą zobaczycie. Tu po prostu musimy wygrać. Dwa kółeczka. Ciśniemy. Naszym wyjcem. Wow. Jest najgorszy właśnie w takim zakręcie samochód. Ciężko jest go wyminąć. No ale my, jako zawodowi kierowcy, damy radę. Tam ci pojechali skrótem. Ja nim nie jeżdżę. To tam żaden skrót. Tu jest skrót przez stację, ale można się wrobić. Tylko że nasz samochód nie jest na razie super ekstra, więc my nie możemy popełniać błędów. No i niestety Sonny będzie stanowił dla nas dość spore wyzwanie. Zresztą zobaczycie. Aj. Nie wyszło. Tu też. Drugi błąd. No nic bywa. Dobrze, że tu go przyhamował ten. Troszkę mi pomógł. N P C. Dobra, udało się. Wygraliśmy. No i mamy. Hej stary, Sonny chce się ścigać. Jest nowy na czarnej liście, masz więc swoją szansę.
Hey man, that chump Sonny looking for a run.
Nie zmarnuj jej.
He's still pretty fresh on the blacklist, so
Hmm. No to super. Wracamy do kryjówki. I jest, widzicie, rzuć wyzwanie, dwójeczka.
Tor i tor. To jedziemy. Nasz wspaniały wyjazd kontra taki oto Volkswagenik. No i poszedł. Tak jak mówiłem, na naszej podstawowej furze, czyli tak jak teraz jedziemy, czyli bez przyspieszenia, bez żadnych dodatkowych spoilerów, silników, Sonny jest dużym wyzwaniem, szczególnie na tych serpentynach, że jest od nas szybszy. To widać. No ale myślę, że nie powin-, że jakoś damy mu radę. My się skupiamy w tym momencie na grze i próbujemy zrobić te dwa okrążenia. Ła! Ale nie tak. Okej. Bardzo kosztowny błąd. No nic, bywa. Pojedźmy tędy. No tu też właśnie jest to zakręt, w którym można stracić zwycięstwo. Dobra, na razie prowadzimy. Jak widzicie, szybko nas dogonił. Ma moc ta jego fura, ma. No nic, ale będziemy się starać wygrać. Czy nam się to uda? Zobaczymy.
Na razie lekkie prowadzenie jest. No i tu ten zakręt, który wcześniej zepsułem. Teraz już nie. Jest drugi. No i ładnie. Dobrze. Udało nam się zrobić pewną przewagę. Tu, aby się nie zderzyć, pojedziemy skrótem. Oj, chyba za mocno zahamowałem. No ale mamy wystarczającą przewagę, aby to wygrać. Nie da mi rady. No i udało się. Udało się. No i został nam drugi wyścig. Trochę mi palce zdrętwiały. Nie jeden od trzymania gazu. Więc chwilkę. No dobra, jedziemy. Jakoś wytrzymam. Coś mam na co zwalić. No i teraz ten trudniejszy wyścig moim zdaniem. Takie moje zdanie. No ale postaramy się, nie? On pojechał skrótem. Co moim zdaniem to też jest błędem. O, to właśnie się tak przejeżdża. Niestety pod górkę jesteśmy wolniejsi. No ale grunt to nie dać się wyprzedzić, tak? Też mamy dwa okrążenia. Dobrze, wyjechał za nami. A to jak mówiłem, łatwo nie będzie. Tu nie jest łatwo nigdy.
Ale myślę, że nam się uda. Teraz słabo, bo niecałe sto pięćdziesiąt pięć. Sonny nas tu troszkę dogoni. Dobrze. No i jedziemy, to już jest końcówka. On pojedzie swoimi skrótami, my pojedziemy po drodze. No. Zobaczymy, kto na tym zyska. My. No i udało nam się. A teraz, czy uda nam się wylosować kluczyki? Zobaczymy. Tak, możesz teraz wybrać dwie karty należące do Sonny'ego. Bierzemy tak. Jest, jest dowód rejestracyjny auta rywala, udało się. dwa jeden, zazwyczaj tak biorę. No i dziesięć tysięcy hajsu. Super, super, mamy ten samochodzik. No i przedstawię od razu kolejnego naszego rywala. Jest nim Taz, numer czternasty na czarnej liście. Ten szalony dureń robi niezłe zamieszanie. Na czarnej liście ma ksywkę Taz. Nienawidzi glin, a oni nienawidzą jego. Uważaj na siebie, gdy jest w pobliżu. Grasuje po ulicach Rockport, szukając nowicjuszy. Dobrze. Pierwszy skreślony. Ale to już w kolejnym odcinku. Jeszcze zobaczymy jego prezentację. To to Lexus, tak? No. Taz. No i super. Taz przysłał mi właśnie listę wyścigów i prób, które muszę kończyć, aby móc walczyć o pozycję na czarnej liście. Taz nie jest nowicjuszem, więc musisz udowodnić, że jesteś gotów się z nim zmierzyć. Dokonasz tego, wygrywając wyścigi, wykonując próby i gromadząc większe notowania u policji. No tak, ale to już w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, lajkujcie, subujcie. Pa!